Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony mekboy i...
Zombie!
Witajcie kochani w kolejnym odcinku na naszym kanale. A w dniu dzisiejszym gramy w Robloxa, w mapę o nazwie
Ym, winda.
Winda, a naprawdę to jest Insane Elevator. Jest to horror w Robloxie. Będziemy windą jeździć po różnych piętrach i będą nas ścigać różne stwory, a więc kochani, to jest gra tylko dla widzów o mocnych nerwach. Będzie nas gonił Freddy i Piggy, i klauny, i inne potwory.
Chodź na chwilę. Chodź zobacz. Chodź za... Tutaj jest lista wszystkich postaci, tylko że są jeszcze znaki zapytania.
Dokładnie. E, z tego co mi Zombiak mówił, to tutaj e, dostajemy jakiś hajs, jeżeli przeżyjemy, a jak zginiemy, to coś się dziwnego będzie działo.
No. No, tylko, dobra, to chodźmy do tej buzi.
Słuchajcie, no to ja w to nie grałem, a więc Zombiak w tym momencie wchodzimy do twarzy klauna.
Chodźmy do buzi. Ym...
A, klauna nas połknął i jesteśmy w windzie.
Jesteśmy w windzie. Co to jest za postać? Hmm. Ej, to jest labirynt. Znam te...
Kurde, gdzie jesteś, zombie?
Ja znam ten... Tutaj, chodź za mną. Za świat.
Idę, idę.
Yy, wiesz, co to jest za postać? To jest taka buzia.
Minotaur? Jezus Maria, ty załatwił kogoś.
Jest... No to jest buzia. Siema buzio, Elubina.
Dobra, słuchajcie, zapomniałem powiedzieć, jeśli film wam się spodoba, zostawcie łapkę w górę, koniecznie łapka w górę.
I oraz subika z dzwoneczkiem.
A, subik to jest chyba normalne. O, dobra, goni nas ta buźka.
Tak. O nie, o nie, o nie, buźko.
Spylamy, spylamy, spylamy.
Chodź, ja idę do windy.
Ty, tam kogoś rozwalił, tam kogoś...
Ja idę. Ja idę do windy.
A już można?
Tak, można zawsze iść do windy.
Ty, ale ja wróciłem. O, dobra, to co?
Zawsze można iść do windy, nawet nie trzeba wychodzić.
Jakie dźwięki straszne są.
No, ja sobie w ogóle na maksa ściszyłam.
Dobra, minutkę, ja też ciszę.
No bo ja wszystkie numery, które są w windzie, klikam.
A tu można coś klikać?
Ja sobie klikam wszystkie numery i za chwilę nie są.
Jaka muzyka dyskotekowa. Je, je, je.
Różne są, może...
Tańczymy sobie disco. O, czekaj, coś się dzieje?
Otwiera się winda?
Jakiś dziwny dźwięk.
Otworzyła się... Ej!
Gdzie my jesteśmy?
Sonic!
Je, może w którym się biega w Robloxie?
Sonic! Nie da się biegać.
Nie da się, a tam niektórzy mają speeda.
Dlatego, bo mają, bo kupili coś za pieniążki, a ty masz osiemset dwadzieścia pięć, a ja mam więcej.
No ja nie mam, dopiero zacząłem w to grać. Dobra, i co teraz robimy?
E, e, nie, nie wiadomo, czy jeszcze goni.
Ty, Sonic nas goni, ty, ja spalam stąd.
Na razie jeszcze nie goni. Ja stąd idę, bo za chwilę będzie nas gonić.
Tak? To jestem w Sonicu uwięziony?
No i za chwilę, naprawdę teraz w tych postaciach są jakieś postacie, które nas gonią.
Czekaj, czekaj, czekaj.
No i co, nic się nie dzieje.
A może się za chwilę.
Ja muszę to zobaczyć. To jest Sonic, wstał! To jest Sonic Exe! On ma czerwone oczy!
No. No tak.
Jaka faza!
I teraz się otworzy chyba.
Jaka faza, jaka faza! Aaaa, spylamy! Goni nas!
Ja już jestem w windzie!
Jaki krzyk! Jejku!
A ja mam pochodnie, ja...
Dobra, spylam, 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 goni mnie Sonic! Aaaa! <laughs> Ale numer! Dobre, to to jest śmieszne. Dobra, jak wszedłem do windy, co?
No.
Jestem bezpieczny?
No, nie, no po prostu się zamyka.
A, a ci co, a ci co zostali tam, to co się z nimi dzieje?
Padają w dół, no i się tepają do windy. Tepa się do windy po prostu.
Dobra, muzyczka znowu leci.
Dobra, klikam wszystkie numery, jakie się...
Co jak ty to klikasz?
No po prostu mam kursorek i sobie tak klikam, klikam, klikam wszystkie numery.
A to można?
Tak, można klikać. A to tak nic nie daje.
Du, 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 du.
Ty, ty, ry, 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 ry.
Du, ale dużo ludzi w to gra.
No dużo.
Chyba epicka gra. Dobra, czekaj, czekaj, jakiś tunel jest.
E, ja znam tą postać.
Co to za postać?
Taka, taka jakby buzia biało-czarna.
Znowu?
Ona się tam na końcu respi.
Okidoki. Ty w ogóle jesteś drugi na serwie. Pod względem hajsu. To ja tam dalej nie idę, bo...
No.
Ej, nie pchaj mnie tu. Ty słyszę śmiech, spadam stąd.
E, no jest.
Spadam, spadam, nie chcę zginąć.
Tam za, zobaczysz za chwilę, co to za postać. To jest taka biała... E...
Zombiak, nie bądź z przodu, bo jeszcze ciebie pierwszego załatwię. Nie chcę, żeby cię załatwiło. O jest, jest!
O, to...
Ale brzydol! A! Spadamy! Nie, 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 nie!
Nie, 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 nie.
Nie, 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 dobra, dobra, ja do windy wracam.
Ale w windzie też może niektóre postacie mogą, nie, niektóre postacie mogą wchodzić, ale wielkie nie mogą wchodzić, a małe mogą wchodzić.
Tak? <laughs> To ohydna ta buźka w ogóle. Taki śmiech. O, dobra, spadam.
O, buźka! Ja wiem, gdzie nas nie może złapać poza windą. Zobacz, gdzie jest takie miejsce.
No. A, tu możemy się schować.
Tak. No i tutaj nas nie złapie.
Epicko. Epicko, słuchajcie, epicko. Ale dźwięki straszne. O, ktoś mnie zepchnął. Zabił mnie! Chyba zginąłem.
No.
Ło, <laughs> ale kurde jak...
Tak, zginęłeś. Musisz iść do buzi albo...
Dobra.
Ej, kup coś w szopie.
Nie chcę, dobra, chcę do ciebie dołączyć szybko. Uuu, jestem w windzie znowu.
Ja ma, leżysz.
A, ale wiesz co, zepchnął mnie jakiś tam gościu, dlatego zginąłem.
Klikam wszystkie numery, jakie się da. No tak.
Do, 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 do. Ty wcale to nie jest straszne, słuchajcie, nawet jak macie słabe nerwy, gra, oglądajcie nasz odcinek. Jest cool!
Ale niektórzy już mogą przecież... Yy...
Mogli już nie oglądać, wiem o tym, no ale...
No tak.
No.
Ej, ja wiem, co to będzie. Siren Head. Obok tego, obok tego kaktusa się zrobi.
Siren Head?
Na środku on jest.
Gdzie? Weź mnie zombie, idę za tobą.
Tutaj się... Nie, stój tutaj, bo za chwilę on tutaj się pojawi na środku.
Ja chcę go zobaczyć, musimy zobaczyć, jak wygląda Siren Head.
Ja stąd idę obok tego kaktusa na pewno.
Tu, tu się zrobi Siren Head, na pewno, na stówę?
Tak, tutaj się tepnie Siren Head.
To tam jakiś ludzik jest schowany, widzisz tam u góry, o, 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 tam, gdzie jest napisane station, stacji. Jest gościu uwięziony, to idę go uwolnić.
Nie, nie jest uwięziony.
Idę go uwolnić, tam przy oknie jest to gościu, zobacz.
Nie jest uwięziony.
O nie, nie ma, to jakiś typek był, a teraz ja jestem tu. Aaaa! A! Dobra, słyszę Siren Heada.
Eee...
Słyszę go. Jest dźwięk Siren Heada. Jest!
Pojawił się. Dobrze mówiłem, obok tego kaktusa.
Zobaczcie, jaki brzydol!
I straszny ma głos, o Boże.
Ohydny, no. W Minecrafcie musimy... O, ty, czekaj, tam jacyś zginęli, ja spadam stąd. Chowam się do windy.
Siema, siema mordeczko, co tam, mam dziś...
Słuchajcie, w Minecrafta też musimy nagrać tego Siren Heada. A czemu inni zginęli? Ja spadłem w ogóle.
Ja też spadłem, ale się tepasz do windy. Dobra, klikam wszystkie przyciski.
Elegancko.
Mam nadzieję, że będzie Freddy.
Jak dużo jest tych postaci?
Eee, no nie wiem, Baldi. No, różne są.
Dużo jest.
No różne, różne. Piggy. Najbardziej jestem ciekawy Piggy i Baldiego.
Dobra, jak będzie Baldi, no to...
Ja już trochę pograłem w tą grę, no i spotkałem Baldiego.
Dobra. Po Baldim będziemy chyba... O, czekaj, co się dzieje?
Otwiera się...
Bo też nie wiem, jak dużo pięter będziemy odwiedzać. O, co tu się dzieje?
O nie, lepiej stąd uciekaj, bo czerwony będzie impostorem.
To są Amongi?
Tak, czerwony będzie impostorem i będzie latać z nożem.
Ty, to gdzie się schować?
Tutaj najlepiej, bo czerwony chyba wy, wybije szybę lub nie wiem jaki kolor, chyba czerwony. No i po prostu będzie wszystkich zabijać nożem czerwonym.
Dobra, oglądam. No my się na górze schowaliśmy.
No tak.
To chyba najlepszy patent, nie?
Tak.
To chyba nie umie skakać.
Wszyscy niego sto-, wszyscy jego stresują.
Dobra.
I za chwilę się wybije szyba.
Dobra. Patrzymy. O, jest dźwięk. Jest.
Czerwony ma nóż i zabija wszystkich.
Tak, oh my god. To to straszne jest.
No.
Przestań po mnie skakać jakiś...
E, no ktoś po mnie skacze.
Jakiś down po mnie skacze. Miło mnie też, w ogóle na głowie mi stoi jakiś typek.
No, ktoś mnie zepchnął. O, ja komuś na głowie stoję.
O, jest, impostor chodzi, dobra. Gdzie on jest? Gdzie on jest? Ty zepchnął mnie jakiś gościu.
Yy, windzie!
Jest w windzie jakiś...
O, tak.
Oni specjalnie spychają te cwaniaki tutaj.
Tak. Jezus Maria już się tam dostał. O, no dobra, jesteś...
A, spadłem, dobra, jestem w windzie.
Ej, ej, o, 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 leży na ziemi.
<laughs> Dobra, znowu jest muzyka.
Help me! Wypuśćcie mnie.
Tańczymy zombie.
Naj, naj. Ryry, ty, ty.
Słuchajcie, jak będzie dużo lajków, to zaczniemy nagrywać z kamerkami, słuchajcie.
No właśnie.
A więc pamiętajcie, lajki w górę, lajki w górę i będziemy nagrywać więcej.
Jest dwudziesta jeden.
No, wieczorem nagrywamy, słuchajcie, dla was filmiki, żeby was straszyć. Sami się straszymy przy tym.
Księżyc.
Dobra. W ogóle, który jestem?
Wiesz co to...
Jestem ostatni w ogóle, jeżeli chodzi o hajs.
No tak, a...
Gdzieś tam na samym dole. Dobra, co to jest w ogóle? Za stwór?
To będzie taka jakby pani, która ma miotłę i będzie cię sprzątać.
To Baba Jaga.
No nie wiem. No, na... No, zobaczysz, co stąd wyjdzie. Nie mam pochodnie.
Tu, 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 ja chcę Baldiego, ja chcę Baldiego, w ogóle będę nagrywał. Słuchajcie, kochani, i obiecuję wam, że będę wam nagrywał Baldi Basics.
No.
Będę nagrywał, a tak długo aż go przejdę.
Tak.
Zobaczycie.
Będziemy nagrywać.
Czasami z zombiakiem, czasami bez. Różne Baldi. O Jezu.
O! To jest pani z miotłą!
Co to jest? Ale drze japę. Nie goń mnie, zostaw mnie, kobieta.
<laughs> To to jest...
To jakiś elf jest w ogóle, nie?
Tak.
Ja sobie do windy spadłem.
A! Do windy się włamała!
Nie gadaj.
No super.
Ale gdzie ja ojej.
Jak duży! Jezus ma...
Spadaj stąd, kobieta, dobra.
O, zamknęły się jej przed nosem drzwi.
Piąteczka zombie nam się uda.
Ja za chwilę y, zginę i kupię coś tam jeszcze sobie.
Nie, zombie, czekam na Baldiego i kończymy.
No. Tylko dopiero?
Disco, disco, disco. Nie no wiesz, żeby za długo nie było. Później jeszcze myślę, że nagramy parę tych odcinków, jeżeli będzie dużo lajków.
Tak.
To jest na razie próba. Zobaczymy, czy wam się to spodoba. My lubimy się bać zombiakiem, więc my dużo horrorów możemy nagrywać, ale wiemy, że nie każdy lubi.
Tak. No właśnie, no ale ja lubię. S C P.
S C P, o kurde. W Minecrafcie mieliśmy kiedyś uciec przez S C P.
Na niego nie wolno, na niego nie wolno się patrzeć.
Tak czy inaczej S C P jest taka mapa w Minecrafcie i my z zombiakiem niedługo ją nagramy.
Nie wolno na, na tego po...
Ucieczka S C P od S C P.
Nie wolno, nie wolno na niego się patrzeć.
Secure Content Project. Ua! Od razu mnie zabił.
Ej! Ej, to dziwne, myśl... No to chodź...
Ciebie też załatwił.
No ale to dziwne, myślałam, że nie wolno na niego... Dobra, kupuję po...
Dobra, spadamy.
Kup pochodnie!
Ty kupujesz coś?
Ja kupuję pochodnie.
A ja w ogóle nie mam tysiąc dziewięćset mam hajsu. Co ja mogę kupić sobie pochodnie?
Możesz cokolwiek kupić.
A jak się kupuje?
No, po prostu wchodzisz na te itemy i masz tam za ile kasy, czyli punktów.
No. Ja mam dwie pochodnie kupione.
No to po co?
Trzy już w ogóle mi się kupiły.
<laughs> O, za, ej, o nie, zabił mnie od razu.
<laughs> Dobra, jestem nubek. Dobra, chodźmy. Gdzie jesteś?
Od razu mnie zabił.
A gdzie jesteś?
Byłem w windzie i mnie od razu zabił.
A jak się używa tych pochodni? A dobra, już wiem wszystko. Dobra, wchodzę do windy.
Ale od razu...
Jesteś?
Nie mogę... A już?
Ja nie mogę wstać. Dobra.
Koniec rundy jest? Dobra, dobra.
Jest koniec rundy. Dawaj, zombie.
Dobra, wchodzę do windy i zobacz, co ja mam.
Muzyczka leci.
Ty, ty, ry, ry.
Co to za sprężyna?
Z, y, za, y, można szybciej biegać. I za mnie ogień.
Zombie, ty za dużo skaczesz, nie mogę za tobą nadążyć.
Klik, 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 klik. Naklikałem sobie bardzo dużo. Mam, mam nadzieję, że będzie Freddy.
Kochani, to jest taki Freddy, Five Nights at Freddy?
Tak.
A ja mam nadzieję, że będzie Baldi.
E.
Co to jest?
Clown. Z Koszalina.
Siema! To jest ten Pennywise.
Zobacz, ze mnie leci ogień. Ze mnie leci ogień.
Siema, Pennywise.
Zobacz, ze mnie leci ogień.
Kochani, od razu wam powiem, widzicie Pennywise'a? Odsyłam was do filmiku, gdzie nagrywaliśmy w Minecrafcie przygody klaunów, gdzie Jimmy'ego ratowaliśmy z rąk ohydnych klaunów. I to też były kanały, też był klaun, więc warto zobaczyć, jeżeli lubicie się, jeżeli boicie się klaunów.
Zobacz, co ze mnie leci, mekboy.
Gdzie ty jesteś?
Ogień.
Ej, jak ty zasuwasz? Gdzie ty jesteś? Nie mogę cię namierzyć w ogóle.
Tutaj.
O, widzę cię. O ja.
Przy klaunie.
Ty ile to coś kosztuje? Też takie chcę.
E, cztery, e, czterysta złotych.
To powiedz mi, te pochodnie, one się zużywają, czy nie?
Nie, one się nie zużywają, tylko wiesz, co się dzieje?
A jak mam trzy, to po co mi one? To jak mogę je zamienić na coś innego?
Nie da się zamienić, po prostu przez...
Dlaczego reszta tam weszła? Ja mogę tam wejść? A, mogę. Yo, siemano. O, zginąłem, coś mnie zabiło.
Jestem. Zabił cię chyba. Ja se tu latam, nikt mnie nie zła.
O, jestem dead. Dobra, lecę szybko.
Rip. Klik.
Szybko lecę, szybko lecę.
O nie, klaun mnie prawie zabił. Że... O, i zamknęła się mi...
Zobacz, jak ja leżę w ogóle, zombie, zobacz na mnie. Zombie. U mnie zobacz na monitor. <laughs> Dobra, wstałem. <laughs>
Ja, ja tu klikam pff, i zobacz, ze mnie leci ogień.
Siema, popatrzcie, to ja jestem i super D J, muzykę gra. No dobra. Dobra, to co, ile jeszcze? Dwa piętra i chyba na tym zakończymy dzisiejszy odcinek.
Jestem trzeci teraz.
Co to jest?
Um,
Jakiś duch ohydny.
to, nie, to jest podobne do S C P.
Ale paskudny.
Można do niego wejść i potem się łamie te szkło, a tu można sobie wejść.
To ale te dźwięki są straszne, się boję trochę.
O, o nie, zabił, walnął mnie, walnął mnie.
O Jezu. Uciekaj, zombie.
Brzydal mnie walnął, ale dobrze, że się chyba odradza H P.
Gdzie on jest w ogóle?
Tu.
Nie widzę go.
Tu! U mnie!
Widzę, widzę, widzę go. Ale paskudny. Dobra, ja spadam do windy.
Boże, za chwilę mi się odrodzi H P. Widzisz, że mam nadzieję, że
Ja już A! Walnął mnie, walnął mnie, walnął mnie, też dostałem. Jestem na żółty, goni mnie. Jestem w windzie i sieka wszystkich w windzie teraz.
ja też w windzie! I się za nim kap jak idzie.
Sieka wszystkich w windzie, bo go przeniosłem do windy.
<laughs>
<laughs> Wysieka wszystkich teraz.
Ale mnie nie wysieka, bo ja... Ty, ty.
Trzeba z windy spadać.
Nie trzeba, ja jestem tu.
On wszystkich w windzie teraz załatwia. O, dobra, skończyło się.
<laughs> A ja, a ja jestem szybki, ja jestem taki szybki, że...
Ale wykończyłem ludzików w ogóle wszystkich teraz, nie?
Tak.
Dobra, ostatnie piętro.
Nie ostatnie, jeszcze dwa.
No, zobaczymy. Jak będzie Baldi, to ostatnie, bo ja czekam na Baldiego.
A może ja raz trafiłem tylko raz Baldiego, a Piggy zero razy.
Ale muza. A zombie jest trzeci na serio.
No wiem.
Chyba coś... O, co to jest?
Król, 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 król.
Kto? Jaki król?
Który potem będzie nas atakować tutaj i się...
Jaki król znowu?
Król po prostu, który potem się zamykają te drzwi, no i on nas atakuje.
No to ja się chowam, za tymi drzwiami będę stał, nie wiem, jestem głupi. O, tu ktoś zginął już w ogóle.
Dobra, za chwilę się zamkną te drzwi, no i po prostu...
No to ja wolę być na zewnątrz, to bez sensu.
No i będziemy się na zewnątrz i nie będzie...
A my, a resztę tam w środku wysieka.
Nie, ale to są...
No po co mam się w środku się chować?
A nie chcę... Ale zobacz, co się tam dzieje.
Mam wejść?
Tak, wejdź. No i zobaczysz, co się dzieje z tym królem.
A nie chcę, żeby mi wysiekał.
Nie wysiek, no nie wiem, ale zobaczmy, co on zrobi.
Muszę uciekać.
Ja wiem, co on robi, ale...
To ja już pochodni nie mam, skończyły mi się pochodnie.
On nie atakuje nas. Król mnie atakuje! Help! Help me! Help me!
Uciekaj przed nim.
Help me!
No widzę, widzę, nie krzycz tak głośno.
Help me! Help me! Ja się, ja się kręcę w kółko.
Jesteś za szybki. On nie ma szans cię dogonić. To ja nic nie widzę już. O, spadłem.
Ja, o, ja się też...
<laughs> Nie miał szans, to był ząbek.
Nie.
To w ogóle wszystkich uratowałeś, bo biegałeś w kółko.
No tak w kółko on...
<laughs> Mocno.
No.
Jest moc.
Nie wiem, jak to się nagrywa, szczerze, bo muzyka jest głośna. Nie wiem, jak nasz dźwięk się nagrywa, bo walczyliśmy z tym dzisiaj pół dnia. I zobaczymy zaraz.
Baldi Basic.
Dajcie i tak łapkę w górę.
E, Baldi!
Jest Baldi. To po tym kończymy. Ja muszę Baldi.
Nie.
Baldi jest moim kumplem.
Baldi, tutaj za chwilę się pojawi i będzie...
Gdzie?
Tak, e, tutaj się za chwilę pojawi Baldi.
Jest muzyka. Cii, cii. Muzyka Baldiego. Gdzie się pojawi zombie?
E, na środku, tutaj, tutaj, tutaj się pojawi.
Gdzie ty jesteś? To idę do ciebie.
Tutaj się pojawi, gdzie ja stoję.
Ja chcę zobaczyć Baldiego.
On się tutaj tepnie i będzie walić z linii.
Hello, welcome to my school. Jest Baldi! <laughs> Ale mega faza.
Siema Baldi, siema Baldi, siema.
Siemano Baldi.
Siema Baldi, siema, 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 siema.
Lej ich, lej ich Baldi. Baldi, jesteś płaski. Jesteś płaski. Jesteś płaski.
Walnął mnie Baldi z linijką! Baldi, ty oszalałeś?
Nie może. Siema Baldi.
Baldi.
Wiesz, że my cię lubimy?
Siema ba- Ej, czerwone światło! Mamy siedem notebook!
To do exitu idziemy. Czerwone światło. Exit, exit, exit.
Exit, exit, exit. Ja te...
Pa Baldi.
Papa Baldi, papa Baldi, papa Baldi.
<laughs>
Ej. Siema Baldi, ble, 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 ble.
A gdzie jest playtime? Let's play.
Nie ma ty, nie ma.
Dobra, słuchajcie kochani, dzięki, że byliście z nami. I słuchajcie, to co? Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, subik z dzwoneczkiem. I mam nadzieję, że, że ta seria się przyjmie i nagramy więcej odcinków z windy. Trzymajcie się kochani i pa pa!
Pa.
Bye!